Lato tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W miasteczku w pobliżu Chemnitz Wissnerowie sfilmowali swojego syna Konrada i jego braciszka podczas zabawy w ogrodzie. Scenę zatytułowano Konrad chce jechać na wiec partyjny w Norymberdze. czterysta osiemdziesiąt kilometrów dalej członek Hitlerjugend nakręcił film z wycieczki rowerowej wzdłuż granicy z Polską. Oni też czekali na doroczny wiec. Ale kilka dni później Hitler odwołał zjazd. W tym roku miał się odbyć wiec pokoju. Niemcy szykowały się jednak do wojny, która wybuchła właśnie wzdłuż tej granicy.